Dziś znajdujemy się na dwóch najciekawszych punktach medycznych na całej pielgrzymce. Jesteśmy teraz w Zaostrowiu, w starej szkole, która naprawdę wygląda kiepsko i tutaj mieści się jeden z naszych punktów medycznych, a za chwilę udamy się do Zagaci, gdzie jest punkt medyczny, który znajduje się w Stodole. Jesteśmy teraz w Zagaciu. Jest nowy punkt medyczny, bo w tamtym roku był w innym miejscu, prawda? Był w garażu. W tym roku jest na sianie. Jak się pracuje w takich warunkach?
No na sianie nie pracujemy, <laughs> pracujemy na stole.
No Ja teraz taki tutaj, do czego to służy?
To służy do dezynfekcji.
To taki teścik dla mnie. To wiem, bo to igły to kiedyś też miałam sama przybijane bąbelki. A tutaj to, co to za płyn?
To my rączki myjemy, tym dezynfekujemy sobie.
Tutaj są jeszcze bandaże, to chyba też po prostu do zawijania, tak?
Zamiast skarpetki.
Tutaj, a w tych pojemnikach?
W tych pojemnikach brudne igły.
Brudne igły. Mhm.
Do spalenia.
Tutaj widzę napis woda wapienna. Do czego służy woda wapienna?
Na odbicia może być, no bo to jest z olejem, smarować sobie nóżki trzeba, podkłady robić. I też ściągająco działa dobrze.
Mhm. Dobra. Pozdrawiamy. Jest ze mną siostra Marta, przed chwilą ciężko pracowała tutaj z bratem Grzegorzem. O, właśnie brat Grzegorz jej dziękuję serdecznie za te opatrzone stopy. Siostro, dużo dzisiaj bąbelków
U mnie czy u pacjentów?
u pacjentów.
E, myślę, że taka norma dniowa. Mm, Ani mniej, ani więcej.
Czyli ta pogoda za bardzo może nie dokuczyła nogą.
E, dokuczyła, ale może na te bąble nie wpłynęła.
Mhm.
Bardziej, e, bardziej chyba dokuczyła takiemu ogólnemu stanowi, bo trochę się po- pogorszyło samopoczucie, ludzie czu- ludziom na zmianę jest zimno i gorąco.
A, mhm. No wiadomo, tutaj już jednej siostrze robiłam teścik, co do czego służy, więc mniej więcej wiem. E, Jak się pracuje na tym sianie, które tak pięknie pachnie tutaj na punkcie.
Znaczy, zapach siana jak zapach siana, tylko trochę może chłodno jest, ale że zapalenia ścięgien często się leczy chłodzącymi okładami, więc może taki efekt uboczny.
Dobrze, czy chciałaby siostra kogoś pozdrowić albo czego życzyć pątnikom w dalszej drodze?
Mm, Pątnikom może życzę, w tym w momencie oczywiście i sobie, życzę może takiej, takiej pokory, bo myślę, że pielgrzymka uczy właśnie tego, że e, często sami nie jesteśmy sobie w stanie poradzić z swoimi słabościami, a bardzo pomagają często współpielgrzymi, współbracia, współsiostry.
Mhm. A od takiego medycznego punktu widzenia, czego może siostra życzyć?
Jak najmniej burchli, niebolących ścięgien, y, niebolących e, mięśni.
Także dziękujemy za te rady, pamiętajcie o nich. Pozdrawiamy z Zagaci.
Pozdrawiam. Cześć.
Witam bardzo serdecznie. Grupa ratownicza Nadzieja na pielgrzymce w Łomży. Mamy 11 dzień pielgrzymowania. Razem z nami przy karetce y, są y, następujące osoby.
Ratownik medyczny Jakub Brzesiak.
Natalia Wrzostek.
Ratownik Patryk Wityński.
I ja, wasz ulubiony ksiądz Radosław Kubeł. Y, Przyszła do nas pewna pani dziennikarka i zażyczyła sobie, żeby zrobić z nami wywiad. Ponieważ nie wygląda dobrze, postanowiliśmy ją w dniu dzisiejszym wyręczyć i dlatego to my dzisiaj prowadzimy wywiad sami ze sobą. Czym się zajmujemy jako ratownicy? W zasadzie jako ratownicy zajmujemy się ratowaniem ludzi. Na pielgrzymce jest to dosyć specyficzne zajęcie, z tego powodu, że tutaj raczej trzeba ludzi leczyć niż ratować, y, ale staramy się czynić jedno i drugie. Y, Za chwilę oddam głos moim kolegom, którzy opowiedzą o tym, jakie najczęściej schorzenia trafiają do naszego zespołu.
Przede wszystkim spotykamy się na trasie naszej pielgrzymki z e, różnego rodzaju urazami, przede wszystkim kończyn dolnych, czyli począwszy od e, m, tych przysłowiowych burchelków na stopach, kończąc na zapaleniu ścięgien. E, Oprócz tego zdarzają się ro- różne zachorowania. E, Niestety aura pogodowa e, nie sprzyja tutaj. Dzisiaj mamy do czynienia cały czas z deszczem. No tutaj mm, teraz przestało e, od niedawna padać, aczkolwiek właśnie zdarzają się te, te, te zachorowania, z którymi musimy się e, jakoś uporać.
Dzisiaj nie pada od rana.
Tak.
Patryku, co ty robisz na pielgrzymce?
Ja tak sobie jadę, a w wolnych chwilach też sobie idę. No a tak na poważnie y, jedziemy naszą karetką i staramy się pomagać osobom, które, tak jak już wcześniej Kuba mówił, mają jakieś urazy kończyn dolnych, takie jak zapalenia ścięgien, czy też bóle stawów. Y, Po tych deszczach zdarzają się też przeziębienia, gorączki i też, i też z tym staramy się walczyć.
Który raz już posługujecie na pielgrzymce?
To jest mój akurat osobisty czwarty raz, kiedy mam zaszczyt kierować właśnie ten oto ambulans, e, który dostaliśmy mm, niedawno stosunkowo, aczkolwiek sprawdza się ja- zarówno tak jak na Światowych Dniach Młodzieży, jak i tutaj na trasie tej pielgrzymki.
A czym różni się ambulans w tym roku od ambulansu w tamtym roku?
Tym, że dzięki lekom, jakie mamy w tym ambulansie, możemy pomagać y, dziennikarkom w depresji. Y, Poza, poza tym jeszcze y, chcieliśmy z tego miejsca podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do naszej wyprawy y, tutaj y, do, na pielgrzymkę. Przede wszystkim dziękujemy społeczności miasta Łomża, y, która, które to społeczeństwo w osobie y, pana prezydenta i Rady Miasta y, dofinansowało nam zakup tego ambulansu. Mam nadzieję, że widać tutaj bardzo wyraźnie herb naszego, naszego pięknego miasta. Y, Dlatego dziękujemy całej społeczności łomżyńskiej za y, dofinansowanie tego zakupu, który przeprowadziliśmy w ramach akcji Ambulans Nadziei, akcji, która trwała ostatni rok.
Y, Dziękujemy także wszystkim osobom, które y, nam y, sponsorują, y, darczyńcom wszystkim, które, którzy ufundowali nam zakup leków. W szczególności dziękujemy y, hurtowni farmaceutycznej Multifarma z Łomży i dziękujemy y, sklepowi państwa Chojnowskich Medic, y, dzięki któremu z kolei mamy tutaj mnóstwo opatrunków i tego wszystkiego, co jest nam potrzebne. Dziękujemy także Bartkowi, najmłodszemu członkowi grupy ratowniczej, który y, zajmuje się zaopatrzeniem naszego zespołu w kanapki. Pokaż kanapki.
To nasz logistyk. To nasz logistyk.
Pierwszy raz jest Bartek?
Tak, ja jestem pierwszy raz. Jestem pierwszy raz, proszę pani.
A dlaczego w ogóle?
E, bo mnie e, koordynator namówił.
Nie kazałem, nie kazałem.
A jak ci się podoba na pielgrzymce?
Ogólnie jest dobrze, tylko e, czasami jestem zmęczony, bo wstajemy o czwartej, o piątej czasami i się nie wysypiam.
A ile masz lat?
Dwanaście.
Jesteś już w grupie ratowniczej?
Jestem.
I czy też już leczysz tutaj na pielgrzymce pielgrzymów?
E, no,
Rwie się do roboty.
rwę się do roboty.
Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie.
Chcieliśmy bardzo serdecznie również podziękować naszym mediom pielgrzymkowym, które są tutaj obecne. Dziękujemy naszej siostrze y, Natalii Chiquita-Brzostek za to, że y, jest nieustannie nam życzliwa i dzięki niej mamy dobrą prasę. Dziękujemy także Radiu Nadzieja za y, pomoc w zorganizowaniu, w zorganizowaniu akcji Ambulans Nadziei, dzięki któremu mamy także tę wspaniałą karetkę za nami. A teraz pora na jedzenie, bo Bartek przyniósł kanapki. Szczęść Boże!
Pa, pa.
Dobra, dzięki. Jesteście
Słuchaj, to nie